Cześć, ja jestem Snaq, a to jest kolejny odcinek z Minecrafta. I dziś, tak jak obiecywałem, lecimy sobie na dżunglę. No i proszę Państwa, to już przed nami jest 50. odcinek z Minecrafta. To jest po prostu coś niesamowitego. Ja nie myślałem, że do tego dojdzie. Jestem w sumie w szoku, że już tak długo jesteśmy razem. No już chyba prawie rok będzie. Ja chyba idę w nie z tą stronę, jak dobrze wiem. No trudno, pomyliłem, zdarza się. No i co tu dużo mówić. Ostatnio miałem trochę przerwy od Minecrafta. Wypaliłem się, można powiedzieć. Przyznaję się w sumie do tego jak najbardziej. Nie miałem w ogóle ochoty grać w Minecrafta. Chyba minął w sumie nawet, można powiedzieć, prawie miesiąc, gdy ja powracam do tego Minecrafta, żeby po prostu tylko nie nagrywać odcinka, tylko żeby coś zrobić z taką większą chęcią. Mam w planach właśnie live'a, tylko że ten live już się odbył, ponieważ wy ten odcineczek zobaczycie później niż ten live był, na którym po prostu będziemy wracać do sali sław budować, ponieważ mam w sumie największą ochotę na to. No i skończymy sobie portal również oraz będziemy wykańczać ratusz. No i w tym momencie, jak wy oglądacie ten odcineczek, ja jestem na swoich wakacjach, dlatego musiałem go nagrać sobie do przodu. O, tam mamy dżunglę, więc już tam lecimy. Więc po wakacjach myślę, że będę miał pełną głowę pomysłów, bo w sumie już chęci są. Dlatego właśnie też Minecraft, live z Minecrafta jest, był i pewnie po powrocie też będzie. Jak najbardziej chcę kontynuować tą serię oraz no, coraz bardziej tam iść w górę z tym drzewem, ponieważ no dynie. Ja nie wiem, czy ja mam dynię, a ja potrzebuję dyni. Więc dobra, fajnie, mam już dynię. Pyk. Dwie mi chyba starczą.
No i fajnie, że tą salę sław najbardziej bym chciał właśnie jakby dalej z nią iść, ponieważ ona robi wrażenie i no jest to coś fajnego. I w sumie dla was, bo tam właśnie wy możecie zostać umieszczeni. No i właśnie jesteśmy w dżungli. O właśnie. Właśnie, właśnie. To jest to, czego ja potrzebowałem. Bambus. Czy ja dostanę sadzonkę z tego drzewka? To też bym z chęcią przyjął. No i w końcu mi się udało znaleźć ten biom, bo naprawdę szukałem go całkiem sporo. Nie wiem, czy to jest tylko taki mały chyba biom. Tylko mi się tak wydaje. Ale dobra, nawet jeżeli mały jest, to i tak będę szczęśliwy. Jakby odgłosy. Może kot? No i właśnie wracamy teraz do budowania, bo była jednak taka seria odcinków z takich trochę podróży. W sumie to też jest podróż, ale widzę, że ten biom mnie rozczarował. <laughs> Ale no dobra, no. Powiedzmy, że jest. Bo tam wyżej mi się nie uda wejść. Na drzewko, no ale dobra. Nie ma tego złego. Nie wypadnie? Ej no, wypadnij. Mi się tu będzie trzymał na tych drzewach, więc chyba nie wypadnie. No dobra, trudno. Dobra, rozejrzyjmy się tu, bo ten biom jest malutki. Nawet nie wiem, czy to można nazwać biomem, a wręcz takim po prostu miejscem dżunglowym. Tam jest chyba dalej biom. Ja naprawdę dawno nie byłem w dżungli. Po prostu nie wiem, co mnie tam czeka w tym momencie. Ale najgorsze jest to, że się noc zbliża. A ja nie mam gdzie spać. Fajnie, jakbym tu znalazł jeszcze jakąś wioseczkę, nie?
Oj, chyba mnie coś zmyliło. Wow, ale fajny wąwóz. Świetne normalnie. I jeszcze patrzcie, jak to przechodzi. Pięknie, tam gdzieś na drugą stronę, nie? Tutaj też. Nie no, świetne. Świetne miejsce. Tak, tam mamy biom dżunglowy. Strasznie tu wysoko. Pięknie tu jest. Takie pagórki na takie duże w sumie góry, które naprawdę robią wrażenie. A w dole właśnie są jakieś zwierzaki w ogóle. A ja sobie łóżka nie wziąłem. A mam chociaż pochodnie? Mam pochodnie. Co to jest za odgłos? O wow, tutaj coś jest naprawdę superowego. Oj, bryłki złota zapomniałem sobie wypakować. A, bo chyba nie powiedziałem, ja sobie u jednego z wieśniaków wynająłem, że tak powiem, pokój. I umieściłem tam kilka rzeczy swoich, żeby tego właśnie nie stracić. Co to jest za dźwięk, tak jakby helikopter? On się ciągle mi urywa, nie wiem, czy to jest jakiś problem z Minecraftem? O co tu chodzi? No, jakie to jest dziwne. Ale się dziwnie... Ej, widzicie to? Co to są za... Ej, moment, gdzie ja jestem w ogóle? Co to jest? Jeżeli wiecie, nie? Są za dziwne... Architektura, jakaś dziwna architektura, co to jest, to mi napiszcie, bo naprawdę <laughs> aż tak nie jestem na czasie z tym Minecraftem. Sobie tu zrobię taką mini bazę, bo no i tak w sumie tam nie umiem wyjść, bo są potwory.
Ja pierdzielę, co to było? Ja tu prawie zawału dostałem. Co to są za zjawy? Masakra. Czemu ja tego nie umiem teraz skopać? Co się ze mną stało? Wyczerpanie 3? I co jest za w jakimś nawiedzonym miejscu? Co to przez 4 minuty trwa? Ja poważnie nic nie umiem wykopać? Ja tu utknąłem. Jakoś zminimalizować? Co to jest w ogóle za dziwne te miejsce? Umie pływać? Umie pływać? Czy nie umie pływać? Zaraz nie utonę. Nic nie widzę. Nie wiem, czy te ryby są przyjazne, czy nie. Raczej nie. I to jest jakaś podwodna Atlantyda? Co to jest za miejsce? Co to jest? Najgorzej, nie umiem ani stąd wyjść teraz, ani nic. No ale ja tam chyba i tak nie mogę, że tak powiem, się dostać, ponieważ raz, że one mnie zaatakują na pewno. Tak, zaatakowały mnie. Oła, za chwilę umrę. A i tak mnie interesuje, co mnie zaatakowało, że te wyczerpanie dostałem. Że to był jakiś duch. To nie były te. No dobra, mam tytuł Minecrafta. Na odcinek, nawiedzony Minecraft. Tutaj też coś świeci. To jest za... Dobra, tutaj jest chyba po prostu... Fajnie, jaskinia. Aha. Ale jestem durny. Gratulacje. Gratulacje. No i padłem. Powiem wam tyle. Ja tam nie pójdę teraz w tym momencie, ponieważ to chyba nie ma sensu. Ja nie wiem, co to jest. Na szczęście sobie schomikowałem tego pana tutaj. Teraz jeszcze muszę go znaleźć. To moje wybory. Nie, to nie u niego.
Który to był domek? Fajnie, jeszcze zgubiłem adres. Nie wiem, czy nie ten. Nie? Naprawdę? Tym na pewno to nie było. Ej, zgubiłem. Jasne, jeszcze creeperami tu tylko trzeba. Padaj, creeper. Nie, nie ten. Ten też nie. Ten też nie. Ten też nie. Ten nie. Ten, ten. <laughs> Wiedziałem. O nie! O nie, teraz się przypomniałem, że właśnie straciłem... O nie, straciłem te... Bambus. Ale lipa. Dobra, cóż moi widzowie, to taki krótki odcinek. No krótki jak krótki, napiszcie mi po prostu, co to było, co mnie w ogóle wyczerpało, co to jest za budowla, czego się tam spodziewać, ponieważ widzę, że tam nie będzie łatwo. Przede wszystkim ja będę, nie wiem, musiał się, nie wiem, nauczyć długo nurkować. Czy w ogóle tam będę musiał zrobić jakieś podejście, nie wiem, wysuszyć ten teren, żeby tam jakoś się dostać. Teren jest bardzo ciekawy. No i co więcej, pójdziemy tam na pewno, ale nie w tym odcinku, nie w następnym odcinku. W następnym odcinku coś będzie z budowania. Ale na pewno sobie tam wrócimy i musimy to rozgryźć. Bo to naprawdę mnie intryguje teraz. No i teraz mam jeszcze większą ochotę grać jeszcze bardziej Minecrafta. Więc ja teraz wypoczywam sobie w Hiszpanii. Wam życzę miłej niedzieli, bo to będzie niedziela, jak to oglądacie. I co? Zostawcie łapkę w górę, dołączajcie do snakowników, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. I co? Miłego dnia. Cześć i na razie. Tutaj Snaq się melduje.